Witajcie. Prawdopodobnie widzieliście już gdzieś reklamę serwisu USECRYPT, który jest płatnym szyfrowanym komunikatorem, który twierdzi, że potrafi zabezpieczyć telefon przed Pegasusem oraz potrafi wykryć ataki hakerskie na twój telefon. Niestety, jest on zamkniętoźródłowy, a obietnic USECRYPTA nie da się niczym potwierdzić. USECRYPT jest też znany z bycia wychwalanym przez wiele serwisów technologicznych, co nie jest ani trochę podejrzane. W komentarzach do artykułów krytykujących USECRYPT znajduje się wiele komentarzy, które wyglądają na płatne trolle. Krytykują one między innymi Signala, postując artykuły, które mają potwierdzić, że F B I potrafi go złamać. Po wejściu w nie można przeczytać jednak, że F B I potrafi złamać ekran blokady iPhone'ów i dlatego mogli odczytać wiadomości z Signala. Szyfrowanie Signala nie zostało złamane. Ostatnio USECRYPT został zareklamowany przez znanego reżysera Patryka Vegę. Zobaczymy, co powie.
Wszyscy jesteśmy produktem. Jeżeli coś jest za darmo, oznacza to, że produktem jesteśmy my.
Nie, nie jest to do końca prawda. Signal, Tor, Briar i Firefox są produktami darmowymi, które nie sprzedają naszych danych. Są również otwartoźródłowe, dzięki czemu można sprawdzić, czy są w nich podejrzane linie kodu i w razie czego usunąć je.
Handlują danymi o użytkownikach. Google wie o mnie więcej niż moja żona, a kiedy wysyłam zdjęcie rodziny przez WhatsApp, oddaję je Facebookowi, który zgodnie z regulaminem staje się właścicielem zdjęcia.
To prawda, ale nikt wam nie każe korzystać z Google'a. DuckDuckGo i StartPage istnieją. Tak samo nikt nie zmusza raczej do używania WhatsAppa, który mimo że jest szyfrowany, to jest tak samo jak USECRYPT zamkniętoźródłowy i przez to niebezpieczny.
Dlatego stworzyliśmy USECRYPT, w którym ty nie jesteś produktem. Technologia USECRYPT daje ci to, że nikt nie jest w stanie się do ciebie włamać i ukraść twoich danych. USECRYPT sprawdza, czy masz zhakowany telefon i czy twoje dane są bezpieczne. Nie handluje również twoimi danymi, ponieważ na żadnym serwerze nie są one magazynowane.
USECRYPT nie handluje twoimi danymi, bo nie są przechowywane na żadnym serwerze. To tak samo jak Signal i Briar, więc to nie jest nic nowego, więc nie wiem w sumie po co się tym przechwalać. I to tyle w tym odcinku. Jak możecie zobaczyć, USECRYPT nie jest aż tak dobry, jak ich reklamy chcą, żebyście myśleli. Subskrybujcie i lajkujcie. Cześć.